Cześć mały, a co ty tutaj robisz?
No, kopię jak dołek taki.
Kopiesz dołek? Pod co? Pod ogórki.
Tak.
Właśnie, chodź pokażemy widzom, jak najlepiej, w jaki sposób jest najlepiej sadzić ogórki. Jeżeli macie kawałek ziemi, to zazwyczaj je sadzicie tak, że wkładacie po prostu na prostej ziemi. Natomiast my od kilku lat robimy to w taki sposób, że wykopujemy taki dołek na szpadel. Następnie mamy kompostownik, czy jakąś suchą słomę, czy kurzyniec, obornik. Wkładamy tutaj kilka centymetrów, pięć bądź dziesięć, udeptujemy i delikatnie tylko nagrabujemy, aby była taka, taki, taki rowek jakby, takie pomieszane.
Pomieszane było.
I ta słoma, czy też kurzyniec daje nam to, że korzonki będą po prostu wilgotnym, jeżeli je podlejemy, to nie musimy ich tak często podlewać. Także to jest taki nasz sposób na ogórki. Polecamy spróbować.
Tak.
Tak. I dajcie znać w komentarzach, czy też tak robiliście. Wszystkiego
Najlepszego. Subskrybujcie, lajkujcie, siemaniu.
siemaniu. Mamy właśnie wykopane, przygotowane pod ogórki. O, Wiktor tutaj idzie. Mały nudysta pogromca.
No co?
<laughs> Tak, pogromca nudy, czyli nudysta.
A.
E, mamy wykopane, przygotowane. Teraz się zabieramy, przyniesiemy jakiś, y, jakąś słomę, jakiś y, kompostownik i zrobimy filmik już jak będzie po wszystkim. Także zobaczcie dalej. A tak wygląda ziemia przygotowana pod ogórki. Czyli jest wyłożona słoma z kompostownika, trawa taka, trawa z kosiarki, słoma z kompostownika. Około dziesięć centymetrów jest tutaj wyłożone. Nagrabiona ziemia i w to będą wsadzone ogórki i zachęcam i polecam, abyście też tak spróbowali. Ogórki mają wilgoć i nie usychają. Jeżeli się filmik podobał, zostaw subskrypcję, łapkę, komentarz. Cześć!